Siemanko, witam w nowym odcinku z nowej gry na moim kanale, a jest nią gra Hello Neighbor, gdzie ją pewno już widzieliście nieraz, ale ja jeszcze w nią nie grałem, a dostałem, także chętnie obczaję. Ponoć się bardzo coś podoba, także zobaczymy, o co w tym chodzi w ogóle. Ponoć jest to gra o złym sąsiedzie i widzimy właśnie chyba nas, jak jedziemy bezosobowo w samochodzie, spoko. I tenże sąsiad będzie nas obserwował, tak? Dobra, i co dalej? On jest zły, dobra. Turn on electricity, check inside, move stuff inside, take a nap. Okej, zdrzemnij się. Czyli pewnie... Wow. Aha, dobra, okej, siema samochodzie. A też mamy tutaj, widzę, o, kluczyk, czym się coś bierze? O, dobra, F się bierze, tak? Halo, a czym się rzuca? Dobra, niczym. Okej, F się bierze, to weźmy sobie... Wyrzuć mi to pudło! Halo, pudełko. Dobra, mamy lornetkę, którą też możemy patrzeć. Ten frajer patrzył na nas, jak podjeżdżaliśmy tutaj, czy jest gdzieś tam, tak? Tam jest nasz sąsiad. A tak, on z tamtego pokoju patrzył. Tak, to był definitywnie ten pokój. No dobra. Activate. Robimy prąd. No. Okej. Zrobiliśmy prąd. I tu mamy kluczyk, dobra. Lewy przycisk myszy. <laughs> Fajnie ta klamka się obsunęła, no dobra. Okej, press RNB to put item, czyli teoretycznie... A, wow, ale mnie trochę śmigło. Tak, teoretycznie to możemy brać, tak? A to też mogę wziąć? Halo? Dobra, mogę założyć kłódkę, właśnie, nie mogę założyć kłódkę. Okej, mamy tutaj... O Jezu, ale małe Mam... Kurwa, moja szyba! Ale co się stanęło? No dobra, no powiedzmy, że tak miało być. Okej, jest telefon. Aha, czyli da, trzeba się rozpakować. No to bierzemy. Odkładamy wszystko. Kluczyk sobie położę na komodzie. No prawie mi się udało. Radyjko też na komodzie. Aha, nie mogę odpalić. Czekajcie, może mi się uda odpalić. Nie, kluczyk proszę odłóż. Odpalamy. O, jakiś meczyk chyba leci? No dobra. Posłuchamy. Okej, mamy kartony, mamy piłeczkę. Tam. A nie można jakoś mocniej rzucić? A można! Jak ja to zrobiłem? Aha, dobra, kliknąłem dwoma naraz. Okej, no to wpieprzę to wszystko ładnie. Jest, a to jest głośno, chyba to przyciszę jednak. Proszę, proszę to wyłączyć. Okej, wyłączyłem, okej, fajno. A chyba E się klikało, no dobra, F. Mamy kij od szczotki, znaczy szczotkę w zasadzie. Ej, ej. A czy możemy zbić w samochodzie szybę? Nie, chyba nie, dobra. Biorę tą i... Nie, czym się... Aha, <laughs> super. Położyłem to w tym. Okej, mamy to. Coś tu jest? Nic. Mogę zamknąć? Nie mogę zamknąć. Spoko. Też spoko. Tu mogę wkreślić? Aha, no w sumie spoko. Wziąłem wszystkie swoje rzeczy, przesunąłem. Mogę iść się zdrzemnąć.
Aha, zdrzemnęliśmy się. No spoko, dobra, fajnie. Jezu, za dużo tego spoko mówię. I spoko, lecimy <laughs> dalej. Okej, nie mamy żadnych tutaj... Żadnych... Nikt nam nie mówi, co mamy robić, tak? Okej, tu mamy jakieś mieszkania, do których nie możemy pewno wchodzić. A może możemy? Nie, nie możemy. Hello neighbor, czyli prawdopodobnie musimy iść się przywitać z naszym sąsiadem, tak? Teoretycznie, no, <laughs> może jednego krzesłem. Z tego co wiem, sąsiad jest zły. Zobaczymy, co ma w skrzynce. A właśnie, ja też może mam coś w skrzynce. Halo, ma skrzyneczko. W ogóle szyby nie, nikt szyby nie wstawił. Ja mogę kosiarkę wziąć! Ale nie mogę chyba... O kurde. Wow! Ej, to się obraca! Dobra, wezmę... Tak. Trójeczką? Nie. Gdzie jest kosiarka? Czwóreczką. I kosimy sobie trawnik. Jest, super, tak słabe. Dobra. <laughs> Kurde, chciałem mówić tak rzucać kosiareczką. Dobra, to co? Idziemy do sąsiada, tak? Bo chyba o to chodzi w tej grze. Siema, sąsiedzie! Hech. Chyba on tego nie lubi. Jak mu zbiję szybę. Dobra, leci dziwna muzyczka. O, ty kurwi! Ja myślę, że na górze chujek. Ja się chciałem tylko przywitać. A ty mnie od razu ze szmaty bierzesz. Co z tego, że ci wybiłem, kurde. Dobra, wezmę kluczyk, może się przyda. Co z tego, że ci, kurde, wybiłem szyby. I tak były słabe. Dobra. Sprzątamy to, no dobra, no mamy to, spoko. Czemu to tu leży? Aha, bo tu jest, przewrócił się na domyślną pozycję, spoko. A, F się podnosi, dobra, A F wciskam. Duży ten dom. Tylko jestem ciekawy, co tu mamy zrobić. To nic nie jest pokazane. Czy z tego co wiem... Jezus, jaka muzyka wyskoczyła. No i co on mi zrobi? Ja im chcę teraz zabić? Ej, oddawaj. No siema. Ej, da się przywitać, chuju! Dobra, chyba nie o to w tej grze chodzi. Co tam było? Czemu tam przyjechał samochód? What the fuck? <laughs> Dobra. Niezbyt to rozumiem, ale rozumiem, że trzeba się tam teraz zakraść. Okej, dobra. No to go zakradando. Zobaczymy, co tam się uda. Jest dzień. Dobra, biegniemy. Ciekawe, czy on słyszy nasz bieg. Dobra, udajemy, że nas tam nie ma. Tu jest w ogóle duże pomieszczenie. W ogóle kto buduje takie duże domy? Okej, lecimy sobie spokojnie. Okej, nie można chyba tam wskoczyć. To słabo trochę. To ja, tak? Dobra. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Czy gdzieś tutaj? Nie, on jest do góry gdzieś. Ło, on gdzieś wychodzi!
Co ja zrobiłem właśnie? On jest tam, dobra. Uciekam tutaj, jest winda, lel. Ciekawe co... Na drugie. Szkoda, że się nie można wychylać. O nie... Hello! <laughs> Nie! Zostaw mnie! O ty chuj co! A czemu taka ci straszna muzyka, jakby on nie wiadomo co chciał zrobić? Dobra. Kurde, on nie znajdzie. On nie zaraz znajdzie. Walnę go tym młotkiem, tym czymś. Ha, cio. Jest to dziwna muzyka to w ogóle. O ty! A! <laughs> Spierdalaj! Uciekaj! Uciekaj, kurwa! Mówiłem, że będzie! Urwie następnemu! Dobra, uciekaj. O ty chuj, co w parkierze ty! No dalej, podlej mnie! Dobra, go! Go do środka. Dobra, zobaczmy. O Jezu! To był rekin? The fuck? Co to kurwa za ziomek jest? Bez kapy. Czy on trzyma rekina w domu? Czy tak robią normalni ludzie? Wow! Ej, czemu ja w tym utknąłem? I co? Nic się nie stało. Widzisz, tam nikogo nie ma. Wypierdzielaj lepiej. Czemu ja tam nie mogę wskoczyć? A to może to dlatego, że to jest szyba. Nie, nie, nie. Nie działa, dobra. Kurde. A! Co, to nie ja? No nie. Dobra, z której strony wyskoczy? Dawaj. Kurwa, stay! Wypierdalaj! O nie, o nie! Tu jest bez wyjścia! Haha, fiutek. Uciekaj! Ja to mam lecieć w ogóle. Go na górę znowu. Tam coś musi być ciekawego. Nie, znowu rekin! Znowu rekin! Boże! Okej. Coś się chyba zbugowało. Halo! Ale głośno. Kurde, to... A to tak naprawdę to ja jestem tym złym ziomkiem chyba, bo... No bo jakieś kamery dał. O kurde, bez kitu. On tu dał kamery i teraz może mnie obserwować. No fajnie.
Ja nie wiem, gdzie on kurde jest, on jest przy tym rekinie chyba. I z tego co zauważyłem... Ojej! Co to jest za ziomek? I kto normalny ma, kurde, w domu tą kolejkę górską. Czy to nie jest znaczy górska kolejka, ale no czemu tam nie mogę dojść? Musiałbym się chyba troszeczkę włamać. Co oczywiście jest bardzo złym pomysłem. Okej. Jesteśmy w kotłowni. Coś mu podkręcimy. Kurde, nie mam kompletnie pomysłu, jak go rozproszyć. Dobra, jest winda. Ale w windzie nadal nic nie można zrobić. Ty gnojarzu! On naprawdę jest wszędzie? Dobra. O, zamarzło, super. W ogóle nie jak to się dostać. No nie, on mnie teraz łapie. Co tu jest? Aha, trzeba coś pozbijać. A to jest dziwny ten sąsiad. Ty głąbie, wow. You must be this tall to hide. Aha, to jest taki ten. Pokazuje mi hide here. Dobra, jestem pod wyrkiem. Okej, definitywnie <laughs> gra nam pokazuje, że jesteśmy bardzo ciency w tą grę. Dobra, sąsiad coś znowu... Press E to pick up, okej. Kluczyk. Słodko. A, F to pick up, dobra, spoko. Są kamery. Ale te kamery już były, no dobra, no to wiem. Ten chujec tam był. Dobra, włamię się tamtędy znowu tak wcześniej. Bo tam była całkiem dobra baza wypadowa gdzie indziej. Okej, i spokojnie. Nie, naprawdę o co... Znaczy wiem, trzeba się dostać tam. Ty kurwiu jeden, ty! Czy ty wszędzie musisz być? Ha, uciekaj! Dobra, byleby się nie da złapać. Dobra, lecimy do góry. Tu jest ten shark, dobra. No ej no! Byłem tam! No gro, dlaczego jesteś taka zła dla mnie? Przecież ja już byłem na tej kurde zasranej tej, no. A dobra, wybiłem okno w kuchni. W ogóle nie wiem, po co mamy szkalować tego biednego sąsiada, bo naprawdę on mi chyba nic nie zrobił. Dobra, jesteśmy sobie ładnie tam. O, jak zamknął! Nie dla psa kiełbasa! Dobra, odłożę sobie. Pięknie.
Ty kurwo! No uciekaj! <laughs> Nie, jaki jestem słaby! A tu kurde, próbuję sobie zrobić helikopter, kurde, z tej, nawet działa, bo lata. Dobra, spoko. Nie wiedziałem. Ja przecież jestem tak słaby, że nie mogę tego dokończyć. W ogóle chyba nocą zamarza ten stawek tam do góry. Okej. Jesteśmy tu. Ojej, manekinie, dzień dobry. No nie gadaj, że on tu wiedział! Skubany. Wow, wow, wow. A! Kurwa! A on w ogóle kroków nie robi! Co za chory pojeb jest! Ale aż mi sutki drgnęły. Ja nie mogę. O fuck. Ale mnie skurwiel przez tam w ogóle jaki domek. <laughs> Zajebiście mi się musi spać na tej powierzchni płaskiej. No nic. A że też nie można pisnąć mu krzesłem, ej. Dobra, mamy miliard, kurde. I zaraz co wyjdziesz, skurwysynie. To jest upośledzony. Siema! Ej, no ale nie rozumiem targetu tej gry póki co. Okej, jest miliard kamer. Ty fiuteksie 360! Dobra. Okej, to... Nie, czemu to nie zamarza? Lecimy tu, o Jezus. Okej. Z tego co wiem, można to wykręcać żarówki. Czy to jest prawda? Ale chyba nie wszędzie. Okej, chyba uciekł. Mam nadzieję, że nie robię hałasu, okej. W ogóle... Kurwa, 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 kurwa. Okej. Nie gadajcie, że on tam jest. Dobrze, chyba go tam nie ma akurat. Czekaj, tam się nie mogę dostać. Czy by tam nie było przejścia? Wow, wow. Nie, dobra, to jest chyba... Ty kur... A, jak to podnieść? Boże! Boże! Nie! Jest dziura! Dziura! Go, go, dziura! Jo! Hu, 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 hu. A, ty kurwo! Skaczesz przez okna! Wypierdalaj!
Lecę znowu do góry, wiem, że widziałeś mnie. Jolo! No nie, no ten tygrys! Znaczy ten shark jeden. Ja pierdzielę, ta gra nie jest straszna, ale jest straszna. Ej, naprawdę to się nie da wybadać, bo ten koleś wszędzie chodzi, no skąd on wie, no i widzi mnie teraz, widzi. Wszędzie są te kamery, to jest chyba złe podejście. Z każdym levelem jest coraz trudniej, ale dobra, no jestem tutaj. I co, on też jest gdzieś tutaj. Okej, on był tam. Jak to zaklinować? No ty... Luju głupi, no! No i się bunkruje, Fiutex. A i jebać, wbijam na pełnej. No nie! A ciekawe, czy nie w końcu zabije. Dobra, trzeba to sprawdzić, bo... Jej, zbugowałem grę! Nie, nie zabijam się. A, to się tak buguje. Ej, może uda mi się rocket jumpa zrobić. <laughs> Może nie? Dobra. No dobra, mam sobie to. A, nie, to bardziej tym zrobiłem rocket jumpa. No. Nie, dobra, on teraz wie, że tu jestem. To ja tak... O ty kurcze! Ja nie wiem, po co ten nasz bohater koniecznie chce się do niego dostać. I kamera jest. I on już wie, że tu jestem. Cichutko. Nas tu nie było. <laughs> Ciekawe, czy on może to sprawdzić wszystko. Dobra, jolo. O, myślałem, że to jest... A tu jest zamknięte. O nie. Wiedziałem! Nie, to się nie stukło! Sąsiedzi! A ty kurwo! Żartowałem. O ty! Ty wiedziałeś, że tu przyjdę! Ty głupia! A, ty. Tylko że on tu wie, że ja tu wchodzę, no kurde! Czekaj, co to? A, sombrero. Uciekam! O nie! O nie! Spierdalej! Dobra, dobra, ciul. Idziemy zobaczyć, co się stanie. Wow! Wow! Zwariowana kosiareczka. O, chyba trochę nieuruchomiony. Dobra, chodź tu, sąsiedzie. Zobaczymy, czy w końcu mnie zamordujesz.
Tak, kluczyk i trzeba to ten. No nie wiem, gdzie to co jest, no. Dobra. No zarąbiście. Dobra, ale go i tak cały teraz mój cel gry polega na tym, żeby zobaczyć, kiedy mu się skończy cierpliwość. Hej, hej, hej. W ogóle tak, zobaczyć, co tu jest. Tego się chyba nie da. <laughs> Okej, jesteśmy... A w ogóle on zaczął pierwszy nas stalkować chyba, nie? Okej, to z tymi kamerami to już nie jest takie proste. Dobra, na spokojnie zobaczę, co tu jest. Tu jest ten... O kurde, on jest zły, tak? Dobra. A! Okej. Czyli pierwszy... Spróbujmy dostać się do trupa teraz, tak? Bo i tak... Okej, skaczę jak Adam Małysz. No ty debilu, głupi! No skąd ty wiedziałeś, że tu będę? W ogóle całą noc chodzi? To już jest chyba tak hardkorowy poziom, że tego się nie da przejść. Tym bardziej jak się nie wie, o co chodzi w tej grze. Trzeba go odciągać, odciągać, odciągać. Bo tam jest ta kamerka, kurde, ona się ciągle patrzy w naszym kierunku, ona się chyba nie obraca ani razu. Więc ją jest... No i tu niczym rzucać nie można, bo nic oczywiście nie mam. I on sobie chodzi non stop. A może tym rzucę, czekajcie. Ale w sumie tym kapeluszem trochę słabo się rozbija rzeczy. No ale w tej grze kapelutek nie przeszkadza. Dobra. Okej, ty chodzisz sobie po górze, mam nadzieję. No nie, tam jest... Ty... No nie, no. No nie, tam jest... O ty, flądro! Dobra, to się <laughs> robi coraz bardziej... Dobra, wiecie co? Tu zakończę ten odcinek. Ja ogarnę, co trzeba tu zrobić, bo naprawdę... To nie wydaje... To się wydawało prosta gra, ale jednak taką nie jest. A, super, ale wybiję ci okno, kutangu. Dobra, także to było na tyle w tym odcinku. Jak się ogarnę, o co chodzi, to nakręcę drugi z czymś więcej na pewno. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczko!